Witaj Piotrze, przyjacielu. Jak widzisz, tu mam do zrobienia dwa skutery. Jeden to jest Peugeot Kisbee, nie wkręca się na obroty. Już e, sprawdziłem filtr powietrza mniej więcej. Jest podpięty. Króciec dolotowy, e, dyszę wyczyściłem, e, dalej jest to samo. I podejrzewam pęknięty pierścień, czyli trzeba go będzie rozkręcić. E, tutaj jest drugi, e, jeszcze muszę odkręcić magneto, żeby podłączyć wężyk od oleju, który był odpięty, zbiornik, wężyk ucięty i musiałem go połączyć. No i tu jest ta lampa, o której chcę Ci teraz powiedzieć. To jest świetlówka jednoliniowa, w której zdjąłem kiedyś statecznik magnetyczny ze sta starterem, zamontowałem statecznik elektroniczny i powiem Ci szczerze, wolałbym wrócić do tego awaryjny i dawał pełny zakres, pełną moc światła od razu, a ten jest regulowany ze ściemnialną świetlówką i powiem Ci, to jest nieudane rozwiązanie, ponieważ i tak ściemniać światła nie ma sensu, gdyż wzrok się mocniej wyczula, jeżeli ściemniamy i wtedy bardziej doznaje szkód i wad, ten wzrok bardziej się męczy i niszczy się z tego powodu. Więc jeżeli, stary, masz jakieś doświadczenie w tych tematach, możesz mi tutaj pisać, nagrywkę jakąś zrób i pogadamy i będzie ciekawiej wtedy relacje tworzyć dalsze. Pozdrawiam Ciebie i tu w sobotni dzień. No. No jak widzisz tutaj, o, pracuję teraz w takim miejscu i no, zobaczymy, jak to będzie jeszcze. Dopiero co rozpocząłem. Nie kupuj, stary, takich rzeczy. E, akurat raz trafisz, raz nie trafisz. Ja akurat nie trafiłem i popatrz. Już ona raz była w serwisie, w Kompernasie. Lidlowska produkcja. I powiem Ci, teraz już tam są e, modele z przyciskiem bocznym tu. I to jest lepsza konstrukcja, bo ten plastik jest twardszy, a ten czarny to jest tandeta, pęka, słaby. No i sam widzisz, co się stało. On już był klejony i to nic nie dało. Tak samo regulacja. Ona jest na tyle tandetna, że jak odpalam ją, ona i tak chyba jest prawie że na pełnej mocy i aż nią rzuca. Mocna jest, to trzeba przyznać. Nie, nie spaliła mi się jeszcze. No ale rączka to mi siadła praktycznie bez pracy, bez tego użytkowania. Przycisk działa, ona, ona też działa, no ale widzisz, w jakim to jest, no strach brać do ręki, co nie? I strach w ogóle to używać. I jakbym wiedział, to bym tego też nie kupywał, tylko dołożył te trzy stówy czy dwie stówy do tej stówy, którą wydałem na to. Albo tak.
Która ma moc i tak dalej. Fajnie, że jest taki sprzęt, fajnie jest wykonany, ma grubą naprawdę tutaj osłonę, ale co z tego, jeżeli takie coś uniemożliwia całkowicie ci pracę. Wolałbym chyba kupić bożkę niebieską, no ale człowiek był biedny, kupiłem to co było, taśmą podkleiłem izolacyjną, tu kabelek się dzięki temu trzyma, bo i tak musiałem ją rozkręcić. No ale niestety, aha, żeby regulację naprawić, no i regulacja jakoś tam jeszcze działa, ale to mówię, tak jak taka tandetna, taki tandetny montaż, że to jest bez sensu. I co jeszcze mogę dodać, że no, że kocham tego typu sprzęty, jest to cudowny, prosty sprzęt wykorzystujący zaawansowaną technologię silnika magnetycznego, ale czy też elektrycznego, który na magnetyzmie też się opiera. I powiem Ci szczerze, takie proste maszyny, i to może być dla siebie też jakiś pomysł na nagrywki, większość ludzi, ja tak samo nie rozumiem zasady działania tak naturalnie, żeby to wiedzieć. I zobacz, Piotrze, taką część próbowałem to robić. Do magneta, żeby go zdjąć. Tu są trzy śruby i tu są trzy dziury. I tu mamy te trzy śruby, które tu były. Raz, dwa, trzy. No i tutaj sobie dorobiłem trzpień do tego z zakończeniem takim zaostrzonym oraz śruba, którą, która podtrzymuje mi ten cały płaskownik. No jak to w ściągaczu, jak to w ściągaczu bywa. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Tak. Montujemy to. Przekładamy to. Tak. Tu jest takie wywale dziura. Teraz nakręcamy te trzy śruby. Warto, żeby były one wzmocnione. Nie jakieś marketówki. Raz, dwa, trzy. No i tutaj sobie wkładam klucz płaski na tą nakrętkę. Wkręcam tą śrubę grubą, klucz siedemnaście i to nam e, powinno wyciągać. No ale deformuje mi się ten metal, a magneto ani drgnie.
O, taka grubość jest metalu, więc nie jest to najcieńsze. To była kiedyś mocowanie w wersalce. A tu mam stary jeszcze nasz pierwszy komputer, niestety bez obudowy. Chciałbym go kiedyś zregenerować do obudowy. Zasilacza też mi brakuje do niego. To jeszcze jest jednordzeniówka, do niego maksymalnie można było wrzucić dwurdzeniowy i myślę, że warto by było kiedyś na A T I Radeonie kiedyś zmodernizować i jeszcze go uruchomić jako retro sprzęt, coś pięknego. No i cały czas stary będę myślał o tej obudowie świetlówkowej, o tym stateczniku magnetycznym i starterze, gdzie ja to dałem. I będę to szukał chyba, już nie wiem, do końca roku. I nie znajdę, bo tyle tego, co ja mam, tego tałatajstwa, tych sprzętów, narzędzi, wszędzie wszystkiego. Tu jest piła, to jest ta skrzynka. Ładowarki, do tego nie mam ładowarki. Następne narzędzia, jakieś lidlowe, wiertła długie z Lidla, pianka jeszcze cała. Do pistoletu, pistoletu na razie nie mam. To jest po frezarce C N C. Kątownik, frezarka C N C, taka mała. Yy, lutownica za sto pięćdziesiąt złotych ją kupiłem. Raspberry Pi leży, nie potrzebuję. Yy, dałem na Olixa, nikt nie chce kupić. Kombinerki, dyski twarde, komputerek, <clears throat> którą sam wykonałem, tnąc drzewo na takie malutkie plasterki na cyrkularce. Nie było to łatwe, można było palce stracić, ale jak widzisz, projekt udany, skrzynka jest z uchwytami takie, że można było tam normalnie złapać. Tu mam drut tnący, to jest takie coś, co ja chciałem. Styropian możesz ciąć, taki drucik jest tam zamontowany. Nawet włącznik zrobiłem do tego. Jest nawet wejście na ładowarkę z laptopa. I grzało mi ten drut. I tym ciąłem pleksę. Jak robiłem budowę do Androida.
To jest telewizor, też wykorzystuję go. Także pozdro. Jakbyś coś wiedział na temat tych stateczników, na tych temat lamp. Tu mam akurat żarówkę taką e, dwa tysiące lumenów. LEDowa żarówka fajna. Pobiera może piętnaście watów, więc jest to opłacalne. No i to, aha, to jest retro sprzęt. Film się o tym pojawił, już u mnie jest już tam, nie wiem, pół roku temu. No i tyle. No. Torby jakieś, jakieś o, te smartfony. Tego wszystkiego to się wszystko psuje, nie ma części zamiennych albo kosztują. Wszystko się nie opłaca, a powinno się opłacać, tak jak były komputery kiedyś i one służyły. Tego bym potrzebował przejściówkę. Tu jest tak, mikrofon taki krawatowy, na którym nagrywki robiłem do tej pory cały czas, niezawodny, kupiony za trzy dychy w stoisku w galerii ze smartfonami. Ale tak, tu wtyczka była czteropinowa, czyli do smartfonów z wejściem na mikrofon, słuchawki plus mikrofon. Musiałem to przerobić na trójpinowe, stereo tak zwane. A to jest, to jest czteropinowa, ta z prawej. No i takie połączenie musiałem zrobić. O. Dwa dolne tu do dolnego. Nie. Drugi od dołu tu do dolnego, jeden, pierwszy od dołu tu do dwóch górnych. Żeby ze stereo zrobić mono z mikrofonu. Ale tak, on już od jakiegoś czasu mi nie działa. A tu oto proces, jak zrzucam, jak zrzucam pliki z telefonu na komputer. Po prostu sobie wchodzę w telefon, D C I M, kamera, na Linuxie, na M X Linuxie. Jak widzisz, to są jakieś następne filmy. Zaznaczam, wytnij, wytnij, wklej tu i idzie filmik. Zaraz ci wyślę e, właśnie te, ten dzisiejszy film.